Wakacje dobiegają końca, a to oznacza, że pora na zakupy. Dziś sprawdzaliśmy, co trzeba kupić, aby wyprawić dzieci do szkoły i ile to wszystko kosztuje. Szkolna wyprawka to poważna sprawa, zwłaszcza jeśli dziecko dopiero rozpoczyna swoją przygodę ze szkołą.
Przede wszystkim dobry plecak z odpowiednim ergonomicznym tyłem, żeby jednak kręgosłup był zabezpieczony. Teraz mamy w opcji albo tornister, tak jak to zawsze było, albo plecak, że no przód mamy plecakowy, a tu jest nadal usztywniony. Jest to na pewno wiele tańsza wersja niż ta w wersji tornister, ale równie dobra moim zdaniem.
Ale plecak czy tornister to nie wszystko. Do środka potrzebne są także szkolne akcesoria.
Na pewno fajny, kolorowy piórnik. <laughs> Z wyposażeniem mamy bardzo fajne opcje, że nie trzeba już wszystkiego osobno kupować, kredek, mazaków. Te piórniczki już teraz mają naprawdę bardzo dobre wyposażenie. Co jeszcze? Na pewno bidon, śniadaniówka. Wszystko oczywiście mamy. Zeszyty. Pióro może niekoniecznie, bo to potem już nauczyciel sobie uwzględnia kiedy, jakie.
O tym, jakie pióro już samodzielnie mogą natomiast zadecydować starsze dzieci, a właściwie młodzież. Ich szkolne potrzeby nieco różnią się od maluchów.
Na pewno już większe plecaki sobie wybierają, raczej mniej wzorzyste, bo to już w końcu nastolatkowie, nie dzieciaczki. Już nie wybierają takich piórników typu komorowe, dwukomorowe, czy tam z klapkami, bardziej saszetka, czy tam typ kampusa. No i co, zeszyty, no nie cienkie, tylko już grubsze, bądź tam koło zeszyty.
A to wszystko koszty. Od kilku lat rodzice mogą liczyć na wsparcie w ramach programu Dobry Start. Czy zatem trzysta złotych to kwota, w której można się zmieścić, kupując wyprawkę szkolną? O to zapytaliśmy naszą rozmówczynię ze sklepu Ofistar.
Myślę, że jeżeli rodzic podchodzi do tego rozsądnie, jak najbardziej. Bo tak jak mówiłam, tornister to już jest sam tornister, kwota od trzystu złotych wzwyż. Aczkolwiek plecaczki już są od stu dwudziestu złotych, więc ta reszta spokojnie w tej kwocie się zmieści. Jak najbardziej, bo przykładowo plecaki są od stu dwudziestu złotych, piórniczek nawet już dwadzieścia siedem złotych bez wyposażenia, czy z wyposażeniem już siedemdziesiąt złotych, ale już jest pełne wyposażenie w tym. Do tego bidon, śniadaniówka i myślę nawet spokojnie jeszcze zostanie na wyjście na lody. <laughs>
Czasu do rozpoczęcia szkoły jeszcze trochę zostało, więc rodzice zdążą z zakupami. Okazja do nich będzie także w niedzielę handlową trzydziestego pierwszego sierpnia.